No wiesz, no my jesteśmy jednak większy, on jest dużo mniejszy, bo on jest dwanaście centymetrów mniejszy.
Ten mały rozmawiając robił, nie?
Zaczyna ekipa Dream Teamu.
I przez niego przegraliśmy. On by jakiś jeden punkt rzucił, dwa, ale na pewno rozegrałby coś.
Zbiera zawodnik z Czarnej Fugi.
Ale nawet zmiennik, to jest już coś, to utrzymać, nie? A nie we trzech.
To z Wojtkiem nie pogramy, nie? On nie jest z nami.
Piłka dla Dream Teamu.
On jest.
Jest.
I musi no. wygrać. Z tymi dwoma już naprawdę, naprawdę musimy wygrać. Bo teraz trochę źle zrobiliśmy, no mogliśmy to wygrać, a później już nie.
Kurwa, ale to już na czas nas obrali, co? Końcóweczka.
No, bez sensu, bo mogliśmy już nie rzucać, no ale ty,
Faulować, no.
I są punkty
ale my daliśmy dobre punkty. Mogliśmy na niego iść, na piłę. Nasza piła by była.
jeden zero dla Czarnej Fugi.
Teraz nasza by była. No bo czarnych była wcześniej z formy. Mogliśmy go za piłę złapać, podtrzymać i trochę źle zrobiliśmy, ale...
Czy wiesz, jak gościu mi cały czas stoi i tak z zasłoną, no to mi ciężko się tam wjebać, no.
Faul Petera.
Ale ten, ten łysy, ten, nic nie robił, nie? Tylko krzyczał faul.
Mamy jeden do jednego.
Skoczył. Nie, my, żeby nie urwali stóp. Tam może być krew.
Bo mi tu sędzia stoi i mi zasłania trochę.
Faul Hamoń.
Ale u was tak samo było. Jeden zawodnik tu łaził, ja mówię, weź, możesz się odsunąć, no bo sorry, nie? Co? Tam na boku będziesz?
Powiedz mi chwilę, nie? No. Trzeba sobie pomagać.
Bardzo dobre wejście pod kosz. I mamy dwa do jednego. Dla ekipy, dla ekipy Dream Team. Oni raczej są tutaj faworytem w tym pojedynku. Kiszewski przy piłce. Jest dwa do dwóch. Trafia Kiszewski. Dobre wejście pod kosz i trzy do dwóch.
Dla ekipy Dream Team. Kiszewski za dwa i trafia. Dwa punkty dla Czarnej Fugi. Odpowiedź nieudana Dream Teamu. Bardzo ładne rozegranie, dwójkowa akcja i mamy remis cztery do czterech. pięć minut trzydzieści sekund do końca pojedynku. A już za chwilę Szmekery z Toskany zagrają z ekipą Dobrzy Ludzie w grupie B. cztery do czterech cały czas, pięć minut, wyrównany pojedynek. Niestety Piotr Śnieg nie trafia. Piłka dla Dream Teamu. Wejście pod kosz i mamy pięć do czterech. Tak jak w pierwszym meczu prawie wszystko wchodziło Kamoniowi, tak teraz nie potrafi znaleźć drogi do kosza. Był punkt sześć do czterech dla Dream Teamu. Teraz to oni wychodzą na prowadzenie. Trzeci faul Piotra Śniega. Musi uważać, bo zaraz e, drużyna Czarnej Fugi może zostać bez jednego zawodnika.
Zaraz znowu za cztery wpadnie.
trzy minuty pięćdziesiąt sekund do końca, Śnieg nie trafia. sześć do czterech dla Dream Teamu i to oni przy piłce.
Co? Telefon jak już. Każdy kobiecie
Kamoń w końcu trafia za dwa punkty, sześć do sześciu. I teraz Dream Team.
Yy, jedenasta trzydzieści.
Dwa punkty dla ekipy Dream Teamu, doskonała odpowiedź. Ale też fantastyczna z ekipy Czarnej Fugi, osiem do ośmiu. Bardzo szybko teraz potoczyły się punkty. Trzy minuty do końca.
Dobrze. Kurde, jeszcze jakby wpadło.
Zbiórka Piotra Śniega. dwa trzydzieści do końca, osiem osiem. Z jednej i z drugiej strony na razie nieudane ataki.
Na tyłku mu wykryło twarz. <laughs> Jak wygląda. No.
Piłka dla Czarnej Fugi. Dwie minuty do końca. Kamoń trafia za dwa punkty.
Wow.
dziesięć osiem, odpowiedź Dream Teamu również. Doskonały mecz. Z jednej strony wspaniałe odpowiedzi. Kamoń trafia, no wstrzelił się teraz dwanaście do dziesięciu dla Czarnej Fugi, minuta trzydzieści do końca. Odpowiedź Dream Teamu nieudana, piłka dla ekipy z Krosna Odrzańskiego. Kamoń trafia wszystko, czternaście do dziesięciu.
Ja, nieźle mu teraz idzie.
Cztery trójki z rzędu.
Masakra.
Nie było gwizdka, gramy, ale fantastyczna odpowiedź zawodnika Dream Teamu.
Masakra.
czternaście dwanaście, czterdzieści sekund do końca. Strata. Jest czternaście do trzynastu, trzydzieści cztery sekundy. Prowadzenie zawodników z Krosna Odrzańskiego. Piotr Śnieg przy piłce. Jest faul.
Z tymi dwoma się gramy. Trzeba ich przycisnąć. Nie faulować.
dwadzieścia sekund do końca. Piłka dla Czarnej Fugi. Rafał Kamoń. Piłka dla Czarnej Fugi. osiem sekund.
I Gamonia na trójkę będę musiał
czternaście trzynaście.
Gamonia, bo trafia jak szalony teraz.
Zatrzymany czas dwie sekundy, ale cały czas piłka dla Czarnej Fugi.
Banan, tak? Banan, nie? Czarny.
No, pięć pierwszych chyba pod rząd trafił.
Jest koniec. Koniec. Czarna Fuga wygrała z Dream Teamem czternaście trzynaście. No to jest jednak niespodzianka.